Terapia nie czyni człowieka kuloodpornym na nieprzewidywalności życia i na to, że tego życia kontrolować się nie da. To jest zadanie klienta przestać dalej bać się prawdy, będąc uzbrojonym w porządne narzędzia oraz rzecz druga, o której się nie mówi. Wziąć pełną odpowiedzialność za to, że nie ma się kompetencji społecznych, a tych komunikacyjnych w szczególności, czyli nadal używa się ataku oraz defensywy na wyzwalacz o słabej sile i nie wie się, że można komunikować się w sposób zupełnie inny. I z zewnątrz może się wydawać, że to silna kobieta, taka, która już wszystko wie, taka, co była w terapii, przeczytała sto książek i milion TikToków o toksykach, zna wszystkie mechanizmy, ale wewnątrz dalej broni złudzenia. Złudzenia, że jak już coś zrozumiesz, to nie musisz już nic czuć, że jak już nazwiesz mechanizm, to nie musisz się z niego wydostać. To jest taka pułapka, która trzyma najdłużej. Iluzja, że skoro mam świadomość, to znaczy, że to już jest za mną. Ale samo rozumienie, intelektualizacja to nie jest żadna jeszcze wolność, to tylko nowa forma kajdan, kajdan intelektualnych, a państwo nazywacie to, że rozkładacie na części, mówicie tak, to przemoc, a potem nadal w niej tkwicie, bo prawdziwa zmiana nie kończy się na jakiejkolwiek meta czy nie meta analizie. Prawdziwa zmiana boli, wali fundamenty bezlitośnie i nie masz racji, czujesz wstyd, pustkę, upadek i dopiero tam zaczyna się prawdziwe uwolnienie, jak roztłucze się personę. Żeby tam dojść, trzeba zrobić coś, czego intelekt nie zniesie. Potrzeba odpuścić jakąkolwiek formę kontroli. Ale niektórzy puścić nie chcą. Chcą rozumieć, chcą kontrolować, chcą wygrywać słowem. Nadal muszą wiedzieć lepiej, więcej, nadal ktoś musi się mylić, żeby ten drugi ktoś mógł mieć rację. I to właśnie jest zaprzeczanie, czyli istota narcyzmu. Nie w klasycznym sensie, że nie widzę problemu, tylko go widzę, ale go nie czuję, bo przetransformowało się ból w analizę, przemoc w teorię, a schematy w swoje narracje. I jest się nadal w zbroi, tylko że To nie jest żadna zbroja siły, to jest zbroja lęku, bo jak ją zdejmuje się, to się zostaje całkowicie nagim, bez strategii, bez racji, bez jakiejkolwiek obrony. Dopiero wtedy naprawdę zaczyna się wychodzić prawdziwie, namacalnie, policzalnie z wszystkich możliwych form przemocy. I to nie intelekt was uratuje, nie liczba przeczytanych książek, nie liczba warsztatów, to, że już się było w terapii. Jeżeli musisz to mówić głośno, że byłam w terapii, to znaczy, że twoje wnętrze nadal nie wierzy, że to prawda, bo potrzebuje się uwiarygodnić. Terapia to nie jest żaden dyplom, to jest pokora wobec tego, że można nadal się bylić i być człowiekiem, tak? A nie uciekać i nadal trzymać się piekła, które się zna, bo przynajmniej daje tą pseudotożsamość. I jeżeli jest się gotowym puścić tę zbroję, to kliknij proszę i zamów sobie sesję wsparcia, ale nie po potwierdzenie, po prawdę, która nie zawsze będzie miła, ale zawsze będzie wyzwalająca jako kolejny element twojej układanki. Jeżeli nadal potrzebujesz racji, kontroli, unikania odpowiedzialności, to warsztat, który jest alternatywą numer dwa, nadal nie będzie dla ciebie. Ale jeżeli masz odwagę spojrzeć w lustro i zobaczyć, jak bardzo twoje życie prowadzi z mechanizm obronny, to właśnie tu się to kończy. Przestajesz się bronić i zaczynasz żyć. Link jak zwykle jest w opisie tej transmisji i gwarantuję przestanie grać w stare gry i czas trwania skutków do końca życia, uwaga, pod warunkiem zaprzestania intelektualizacji i dokonania wdrożeń, bo ja daję kajak, daję wiosła, ale na pewno nie będę za was wiosłować.